Pociąg Intercity Frebro do stacji Wrocław Główny przez stację Warszawa Zachodnia, Skierniewice, Koluszki, Piotrków Trybunalski, Częstochowa, Częstochowa Stradom, Opole Główne, Brzeg odjedzie z toru czwartego, przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Z braku rodzi się więcej. Ksiądz Piotr o sobie. Pawlukiewicz jest jak Angora, taki zbiór. To od Szustaka, Grzywocza, a tamto od innego. Czerp jak najwięcej od tych, którzy będą dla ciebie inspiracją. Co lubi jeść ksiądz Piotr Pawlukiewicz? Kopytka, przynajmniej sam bym się najadł. W religii nie chodzi o zrozumienie Jezusa, ale o pokochanie Jezusa. Cieszmy się, jeśli nie zmarnujemy życia. Dzięki, księże Piotrze.